Witajcie, widzowie, dziś gramy w Brawl Stars. Ja trochę nie grałam też w Brawl Stars, no ale mam tam jakieś konto Leona. No i teraz jak wszedłem, to dostałem taką skrzynkę, a więc już sobie z wami ją otworzę. Okej. No i mamy... Okej, fajne przybranie nawet. Emotka. No i tyle z tej skrzynki. Nie wiem, o co z tym chodzi. Okej. Takie misje jakby. Okej, więc szybko sobie je odbierzemy. Okej. No i znowu coś mam. Okej. No i tak, tutaj jakieś 500 monetek mamy. Jeszcze w sklepie. O. Jakiś anielski drop mamy. A więc na szybko sobie go otworzymy. Okej, to tak trzeba. No i ikona gracza. Okej. Ale jeszcze tutaj mamy... Okej, nie możemy tego odebrać. No i codzienną nagrodę mamy jeszcze. Tutaj sobie odbierzemy to. No i o co z tym chodzi? Okej. Możemy sobie w to zagrać. No i myślę, że sobie zagramy. Tutaj zamiast stardropów do wygrania są jakieś anielskie stardropy. No i widzę, że jakieś fajne przebrania są. Okej, a więc zagrajmy sobie. Okej.
Chyba musimy... Nie, nie wiem. Okej. Chyba musimy dostarczać takie rzeczy właśnie do naszych maszyn. A nie, my chyba musimy zniszczyć ich maszyny. Nie, nie wiem. No i chyba przegramy z tego, co widzę. Mam pewien pomysł. No nie wykryli mnie. Okej. Okej, tą grę przegramy raczej już. No i przegraliśmy. Ale zagramy sobie jeszcze kilka gierek. Nie wiem, zobaczmy, kogo mamy fajnego do pogrania. Możemy sobie pograć Mortisem. Nie wiem, czy ja tak umiem grać nim, ale zawsze możemy spróbować. A więc jesteśmy z Kitem i Rico przeciwko Coltowi, El Primo i nie wiem komu. Okej, trzeba będzie... O! Aj, on jest jakiś tu. Okej. Mówiłem, że nie za bardzo umiem grać tym. No. Kompletnie nie umiem grać Mortisem. Okej, jest Colt kontra Colt.
Jak filmik wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę i suba. No i też piszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście zobaczyć. Okej. No zagrajmy sobie, okej, Edgarem, którego mam na 42 randze. No więc tutaj jeszcze są dobrzy gracze, a więc trzeba uważać. Okej. Tutaj ja zaraz będę miał sobie ulta. Okej, mam już ulta, więc teraz trzeba go mądrze wykorzystać. Okej, prawie zginąłem. No i tutaj już. Okej. Tutaj już mam średnią szansę. No i przegraliśmy tą rundę. Okej, mam pewien pomysł. No czemu na tego skoczyłeś? Okej, ale nie słyszałam przynajmniej hyperki, ale tutaj już mamy trudną sytuację. Ojojoj. No i już przegrana. Okej, a więc możemy sobie zagrać z Dynamike'iem. A nawet nie wiedziałam, że takie fajne przebranie mam do niego.
Okej, a więc... Ale mało życia on ma. On nie, ten jest. Okej, tutaj chyba w jedną rundę wygraliśmy. Więc mamy szansę. Ojej. Okej, mogę mu rzucić od razu to. No i wygraliśmy. No więc myślę, że sobie zagram jeszcze jedną rundę Dynamike'iem. No i już będziemy kończyć. Okej. Okej. Okej, zabiłam tego, no wiecie, tego, który... Okej, no i tutaj wygraliśmy rundę. Ja mam jeszcze ulta. No i moi dwaj też mają ulta. A i chyba zmarnowałam. Aha, okej. Okej. I wygraliśmy. A więc będę już kończył. Taki był odcinek luźny. W ogóle ten skin mega mi się podoba do Dynamike'a. Okej. A więc ja się już z wami żegnam. Jak macie jakieś pomysły na grę, w które mogę zagrać, to piszcie w komentarzach. Okej.